No to zobaczmy, co zrobi gracz tej klasy KTD85. Jeździ już w 3 zespołach.
<laughs>
<laughs> W ciągu 2 sezonów.
Our new parts have completed without issue.
Także jest grubo, jest grubo.
They'll be on the car ready for the next race weekend.
No i co ty zrobisz?
No zobaczymy. Złożę ofertę innym zespołom. Zobaczę, wartość rynkowa moja jest 9 milionów ponad.
Moja 7200.
Oczekiwania na gracza.
No wiem, nie wiem, co mam zrobić. <laughs>
Aha, zastanawiasz się, dobra.
No ale dobra. KTD pierwszy. <laughs>
A, nie wezmą mnie chyba, bo to jest tak za drogo. O!
Jest!
Siadło za pierwszym razem.
Za najmniejsze?
<laughs> Tak. Ale najmniejsze było 9,32, a ja jestem 9,02 warty.
Aha.
O!
Nie, ci mnie nie chcą w ogóle. <laughs>
Nie chcą cię?
Nie.
Great. They're happy to enter into negotiations with us.
Już na wstępie mnie nie chcą.
No nie!
<laughs> Mam Verstappena, no.
No ja to gdzie jest Hamilton?
Nie ma, wyrzuciłeś go. Poszedł na emeryturę. Nie wiem.
Alfa Romeo Orlen.
<laughs> Tak?
No. A ten Norris? Ten Russell? Zaraz zobaczymy.
Nie, mi pisze, że Bottas wraca, a Russell jest w Mercedesie.
Russell nie ma. Russell nie ma tego. No jak ja mam Guan Yu Zhou?
Aha, nie, bo to jest stary jest ten, no dobra. Ty wiesz, ile zawodników jeździło w tamtym sezonie? 22.
Mhm.
<laughs> Schumacher w Haasie, Williams Racing, no dobra, zobaczymy. Latifi u nas jeszcze jeździ. Czy dział Bir ma mało punktów. No to było ciekawe. No ja awansowałem na połowę 15.
A 17,5, 17,5 teraz mam.
7 zwycięstw. 6 razy pole position miałem, a ty ile?
Pole position mam 11 razy, 9 zwycięstw, 281 punktów.
11 razy miałem mieć pole position w tym sezonie?
No.
Wow.
I zespół jaki?
Red Bull Racing, gościor. Tu, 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 tu.
Mercedes AMG Petronas.
A zmieniłeś sobie numer? Zmieniłeś sobie numer na 1?
Tak.
Łe.
<laughs> Cześć, witamy wszystkich w nowym sezonie, w sezonie trzecim walki KTD kontra Gueścior. KTD Mercedes,
Gościor ma naprawę. Gościor ma naprawę.
Gueścior ma Red Bulla.
I naprawę 2 minuty.
Także
Okay guys, everyone be aware the car's ready to go.
będzie się działo w tym sezonie, coś czuję.
Macie problemy ze sobą, z kimś innym, chcecie coś załatwić, chcecie coś kupić. Piszcie. Are you on the track?
Tak, ale schrzaniłem nawrót.
Uuu, ja też. Tarka mnie wciągnęła. Był taki kiedyś koleś z Turcji, nazywał się Tarkan. I śpiewał taką piosenkę.
O!
Od razu mówię, nic nie piłem, nic nie brałem, jestem przeciwny wszelkim używkom tego świata.
Mhm. To popieram.
Oraz KTD. Jestem też przeciwnikiem KTD. Chciałem z nim jeździć w jednym zespole, nie chciał.
Nie chcę z tobą jeździć w jednym zespole, bo ty jesteś faworyzowany przez team zazwyczaj.
To jestem?
Faworyzowany przez team.
Okay, just 2 laps of fuel remaining now.
O, teraz to zahamowałem 3 km przed zakrętem. Ojej, muszę jeszcze raz. Czemu tak wcześnie hamowałem? Przez McLarena byłbym faworyzowany?
Tak. Ale mam słabe okrążenie teraz. Masakra.
Co masz?
Słabe okrążenie. Pół sekundy miałeś do mnie.
Miałem, w pierwszym sektorze miałem, ale drugi i trzeci mi skiepściłem. No to się będzie działo. A jak żeśmy w tamtym sezonie? Ja byłem czwarty, ty byłeś pierwszy chyba, z pierwszego startowałeś na pewno.
Mhm.
No to co?
498.
Zapraszamy na...
Na wyścig.
A miałem...
Hello everybody, welcome in the new season, sezon number 3.
Let's run a new season then, a clean slate where
Będziemy się ścigać w Bahrajnie.
Witamy, witamy.
Tamten sezon zakończył się zwycięstwem KTD po dramatycznej końcówce sezonu, bo w Brazylii mieliśmy wyniki takie troszkę z kosmosu. Wszyscy byli zdyskwalifikowani, oprócz gościa, który się rozbił.
Hello, witam wszystkich gościor. <laughs>
Dokładnie.
Dostałem punkty za piękne rozbicie się. To nie były punkty za nic.
Także jedziemy teraz o nowe cele.
W nowych zespołach.
Zobaczymy, jak to tak jest.
KTD jedzie w zespole numer 4 w ciągu 3 sezonów.
Zobaczymy, jak to nam.
Myślisz, że przetrwasz do stycznia?
Można i tak.
Przetrwasz do połowy sezonu?
Chciałbym zostać już w tym.
<laughs>
Kurde, no. Ja pierdzielę.
Oj.
Okay, you've taken damage to the side pods. Expect to feel a little bit
Masakracja.
Co się tam stało z tyłu?
more drag than normal.
Chłopie, tak mnie poobijali dookoła, że nie wiem, nie mogłem wystartować. Chłopie, normalnie dramat.
Widziałem, że zbuksowałeś, zaraz po starcie miałeś dym z opon.
No, jedziemy.
Piąty jesteś.
No. Jestem piąty.
Ale iskry poszły Tsunodzie.
Okay, so that was a bad start, but don't overreact. We can salvage this.
Kurde, jakoś tak mi się źle jedzie. Gdzie jesteś?
There's a new strategy available on the
Który jesteś?
Jestem ósmy.
MFD.
Masakra. No w ogóle mi się to nie idzie, to ta jazda. Powiem ci, że dramat jest jakiś.
Z pole position? Przecież na tym.
W ogóle to auto mi się tak ślizga.
Ci dobrze szło. Ale już tak?
Okay, copy that.
No, powiem ci, że będzie raczej porażka w tym wyścigu.
Verstappen pierwszy, ja trzeci. No. Aż tak źle? Aż tak źle? Oj, z przodu niestety też był crash.
Ja Nowe skrzydło zakładam.
Okay, we think the underbody's incurred some slight damage, but nothing too serious at the moment.
Ja mam underbody roztrzaskane. Jestem
Just be
Dobrze, to boty
trzeci.
careful.
też mam całe. Rozwalone.
Próbowałem Tsunodę wyprzedzić i znowu żeśmy się szczepili. Sekundy. Prawie.
A ten Guaniu tam jest... A nie, Guaniu jest 16, super. Po prostu nie, świetnie.
No a Mercedes w ogóle ze mną nie chciał gadać.
Good job. Nice overtake.
Jedziesz na minima?
Mhm.
Na kiedy masz wjazd? Na które okrążenie?
Między 14 a 20. Wyprzedzałem już Leclerca, ale zostawiłem mu miejsce. A on mnie. Słyszysz, jak kierownica mi chodzi na tarce?
Słyszę, słyszę.
Use your overtake button more. It's time to utilise some of this energy. Come on.
Oj, za szeroko. Ojej. Kiedy ten zjedzie na tych softach?
No właśnie, tam tylko się na sofę jeszcze. Przodu.
W sumie Christian Horner mnie tu mówił mi, żebym się z nim nie patyczkował.
Wywiera na tobie presję.
Trochę.
Ach, weszliśmy równo w zakręt. Trzasnęliśmy się tylko oponami. Nawet mam dobry wyścig. Kurde. Jakoś siła do hamowania tego samochodu jest wspaniała.
Ja mam dohamowanie właśnie do dupy. Jeszcze się ślizgam, to jest. Nie wiem. Niby pierwszy pod względem osiągów, a tak mi kurde to zalało jedzie.
Yellow flag.
Yellow flag. O Jezu, Verstappen się wygrzmocił.
No. Ale jedzie, jadę szybko.
The track is clear, green flag.
Jedzie, wygrzmocił się, ja skorzystałem, jestem pierwszy. <laughs> Jechał pierwszy, się wygrzmocił normalnie.
Okay, so we're leading our teammate by 3.6 seconds. Check your MFD for a new strategy
O!
Co żeś narobił?
option.
Skrzydło rozwaliłem. Nie, co to jest?
Kurde, mi się wydaje, że oni
Nie, nie, to jest w ogóle... Nie powinienem tego dzisiaj jechać, no ale dobra.
nie taki start sezonu sobie wyobrażałeś.
Got that confirmed.
Bez sensu, naprawdę. No ale cóż.
Bo co się stało?
Nie znam, w boksie jestem, muszę skrzydło naprawić.
That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
Rozwaliłem całkiem.
Ale na hardy, nie? I wyjadę drugi. Za Sainzem. A, Sainz też teraz wjechał. To za mną jest Gasly, 26 sekund nade mną.
Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross onto the track.
A, Verstappen jest drugi teraz, 10 sekund. No, ale on na mediumach, 9 sekund. To chyba nie wygram. Niektórym częściej, niektórym rzadziej.
Dokładnie.
W dziadach sobie odbijesz. Obyś sobie odbił tylko o ściankę. <laughs>
Kolega.
Ja nie wiem, jak myśmy... Powiem ci, że... Nie wiem, mój mistrz zapomniałem powiedzieć, przepraszam. <laughs> Powiem ci, że ja nie wiem, jak myśmy w tamtym sezonie pojechali te Jeddah. Kurde, miałem... Widziałeś ten filmik? Widziałeś, nie?
Ale co tam było? Nie pamiętam.
No, dużo takich mijanek było.
Yellow flag.
Ja tam się rozwalam zawsze.
Okay, be aware there's an incident in the next part of the track. No overtaking through the yellow flags.
A tam się okazało, że dojechałem drugi. Antoś? Antoś? Gdzie on to jest? Próbowałeś mieć safety cara.
Nie wyszło.
Ding, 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 bom.
Gratulacje.
Dziękuję, mój mistrzu.
Od mistrza dla ucznia.
<laughs> Dziękuję, mój mistrzu. <laughs> Ale tak mnie nie ucz.
<laughs> Troszkę tak sarkastycznie to brzmi, wiesz?
Czemu?
Nie wiem, tak mi się wydaje, że się tak naśmiewasz troszkę ze mnie. Tak?
<laughs> Ja nie śmiałem.
Ze swojego pana i władcy?
Nie. <laughs> To dopiero początek sezonu. Pierwszy raz wygrałem. Pierwszy raz. Zobacz na podium, jaką mam cieszynkę, bo nie wiem, czy się zrobiła. Jak dojedziesz. Ale dobrze jedziesz, nie widać, żebyś się ślizgał. <laughs>
No super, fajnie.
No i super. Gratulacje dojechania do mety.
No dziękuję już, ale miałem tak już trzy razy, że myślałem, a już opuszczę tę sesję, bo bez sensu. Troszkę gości porozbijałem, tak coś się działo.
Smiling faces on the pit wall then after that superb win here at Sakhir.
Smiling faces on the pitbull, yes.
And rightly so, a brilliant effort from
Number one.
Ładnie, ładnie, gratuluję, gratuluję.
No zobaczymy, co dalej się będzie działo. Będziesz chciał odbić sobie w Jeddah.
So, Anthony, what made the difference out there today?
I think it was clear what the main contributing factor out on track was: speed.
Nie wiem, jak tak się będę ślizgał tym autem, to nie wiem. To jest masakra jakaś.
I know it sounds like an awful reductive statement, but fast cars win
To przejdziesz do piątego zespołu? <laughs>
Pewnie.
races, and we saw that today with our winner.
Przejdziesz do Red Bulla? To chyba tylko tutaj.
Red Bull put up an outstanding fight for the front position today, and it's great to see it paid off for them.
Tu, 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 tu.
Pełną pulę wziąłeś, wszystko.
They do so much for the sport,
Co z tą cieśniką?
Z okrążeniem.
and you can't help but be delighted by today's race win.
Nie zmieniła mi się cieśninka. Co mówisz?
Ty pełną pulę wziąłeś razem z okrążeniem.
No, z okrążeniem. Odbiłem 3 razy.
No cóż, no cóż. Nie było mi dane. Tym razem.
No, pierwszy raz zaczynam sezon. Z wysokiego C.
A potem będzie D. Jak